Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy dopełniły się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem. Wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ, nie, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakuba, Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. Oto słowo Pańskie. Ta godzina, w której sprawujemy wigilijną Eucharystię, w święto naszej patronki, świętej Teresy, to jest godzina, w której Teresa przeżywa swoją agonię. Umarła trzydziestego września o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia. To był ten czas tej ostatniej walki, który się zakończył tym pięknym wy- wyznaniem, ostatnim słowem, jakie wypowiedziała: Boże mój, kocham Cię. I tak się też składa, że to wspomnienie świętej Teresy, ono jest jakby w takiej klamrze między świętym Hieronimem, którego wspomnienie obchodzimy dzisiaj, a aniołami stróżami, których będziemy wspominać drugiego października. Wczoraj rozważaliśmy o tym, jak Teresa, przyglądając się archaniołom, aniołom, wpadła na ten pomysł, który realizuje po dziś dzień, że niebo nie jest miejscem wiecznego odpoczynku, ale miejscem jeszcze większej aktywności, gdzie się będzie bardziej kochać. Aniołowie Boży wpatrują się w oblicze Boże, ale jednocześnie wypełniają te zadania na ziemi, tak jak z aniołami stróżami. Więc ona mówi, ja będę robić to samo. Będę w niebie, będę kontemplować Boże oblicze, mówić mu, że Go kocham, ale też będę tutaj działać między moimi braćmi, siostrami na ziemi.
Dzisiaj wspominamy świętego Hieronima, który podjął ogromny trud, żeby tuż przy grocie Narodzenia Pańskiego w Betlejem tłumaczyć Pismo Święte z języków oryginalnych na język łaciński, tak zwana Wulgata. I to było też jakby wielką troską Teresy. Teresa przede wszystkim chciała poznać, jaki jest Bóg, a źródłem, z którego czerpała tę wiedzę, była Biblia, to było Słowo Boże. Dzisiaj w psalmie mamy takie piękne zdanie: wszystkie moje źródła są w Tobie. Teresa wiedziała, że wszystkie źródła poznania Boga, prawdy o Bogu są w Słowie Bożym. Ona była zakochana w Słowie. Jak czytamy jej rękopisy, to tak naprawdę wszystkie odkrycia, jakich dokonała, takie kluczowe, czy, czy małej drogi, one finalnie znajdują jakby właśnie swoje źródło w Słowie Bożym. Miała taki nawyk, że jak miała jakąś myśl, jakieś pragnienie, to przede wszystkim starała się zweryfikować je ze Słowem Bożym. Szukałam, słowo szukałam pojawia się w rękopisach autobiograficznych ponad dwieście razy. To jeden z moich znajomych nazywał taką szukającą główką. No wciąż szuka i to o tym szukaniu jest dzisiaj mowa w pierwszym czytaniu. Czytamy fragment tej ostatniej księgi Starego Testamentu, księgi Zachariasza. To jest taki bardzo piękny fragment, właśnie takie proroctwo, które mówi o tym, że do Jerozolimy, do tego świętego miasta przybędą ludzie z całego świata, różnych, różnych języków. Tak zapowiada właśnie Zachariasz. W przyszłości przyjdą ludy, mieszkańcy wielu miast. Tak liczne ludy i mnogie narody będą przychodzić. To w jakim celu będą przybywać do świętego miasta? Zachariasz mówi, mają takie dwa cele. Pierwszy cel to szukać Pana Zastępów. Szukać Pana Zastępów, a drugi cel to zjednać sobie Jego przychylność. Szukać Pana Zastępów, zjednać sobie Jego przychylność. To tak naprawdę, można powiedzieć, też jest całe życie Teresy. Całe jej życie i przed wstąpieniem do Karmelu, i później w Karmelu to jest to szukanie Pana. Napiszę kiedyś z taką szczerością, poznałam charakter Boga.
Poznałem, jaki On jest i to mi dało wolność. To mi dało taką ufność, że teraz się czuję naprawdę wolna. Nie? Już nie ma we mnie lęku, to, bo poznałam, jaki jest Bóg. A to nie było takie oczywiste. Pod koniec dziewiętnastego wieku Teresa różne rzeczy słyszała, nawet na katechezie, czy też od kaznodziejów w, w Karmelu o Bogu. Nie do końca jej się to podobało. Na przykład była taka praktyka w klasztorze, że siostry ofiarne, oddane Bogu, ofiarowały się sprawiedliwości Bożej. Na czym ta praktyka polegała? No, w takim dużym skrócie właśnie na tym, że ludzie grzesząc obrażają Boga i należy się im jakby sprawiedliwość, jakaś kara za ten grzech. I te kochane siostry karmelitanki, no, my nie chcemy, żeby kara spadła na grzeszników. Jak już ta kara musi na kogoś spaść, to niech spadnie na nas. I ofiarowały się sprawiedliwości Bożej. Panie Boże, jeśli ma kara przyjść na grzeszników, często tej kary nie zsyła Pan Bóg, zazwyczaj nie zsyła Pan Bóg, on, to jest konsekwencja grzechu. To też ktoś tak ładnie kiedyś powiedział, że my potrafimy przez grzech tak się urządzić, że Pan Bóg nie ma potrzeby nas karać. No, jedynie co ma potrzeby nas ratować przed nami samymi. To nie. Bóg nie ma potrzeby nas karać, bo my to sobie świetnie potrafimy zorganizować, żyjąc bez Niego. I te siostry miały taką praktykę, że oddawały się właśnie w akcie ofiarowania sprawiedliwości Bożej. Panie Boże, jak masz zesłać karę, jak ma przyjść kara na grzeszników, to niech ona zejdzie na nas. Jak, żeby oni nie cierpieli, to my będziemy cierpieć. Można powiedzieć, że siostry odgrywały taką rolę piorunochronów wtedy. Jak masz przyłożyć, to przyłóż w nas. I Teresa weszła do Karmelu, w którym praktykowano, wiele sióstr praktykowało właśnie ten akt ofiarowania się sprawiedliwości, też nosiły niekiedy siostry takie pokutne i włosienice, czy krzyż taki, który, który no, był jakoś ostro za, zakończony, ranił też ciało, to, to cierpienia ofiarujemy za grzeszników. I Teresa od początku miała taką intuicję, że, że to chyba nie na tym polega wszystko. No, ostatecznie to odkrycie charakteru Boga, takim jakim jest, że jest Bogiem miłosiernym, Bogiem, który nie potrzebuje naszych ofiar, który, który mówi, że nie potrzebuje właśnie, żebyśmy Mu Żebyśmy robili na nim wrażenie. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary. To poznania Boga bardziej niż całopaleń. To jest jedno z tych zdań, które, które ją zainspirowało do szukania Boga takim, jakim jest naprawdę. To była jej wielka pasja. Jaki jesteś, Boże, naprawdę? My jesteśmy w roku nadziei i y, mamy zaproponowane takie hasło, że jesteśmy pielgrzymami nadziei. Nadzieja jest ściśle związana jakby z poznaniem Boga. To papież Benedykt napisał taki bardzo piękny, piękną encyklikę o, o nadziei, Nadzieja zbawienia, i tam napisał między innymi takie zdanie, że potrzebujemy w życiu małych i większych nadziei, które dzień po dniu podtrzymują nas w drodze, ale mówi, bez tych, bez tej wielkiej te małe są niewystarczające. I mówi, tę wielką nadzieję jest w stanie człowiekowi dać tylko Bóg. Ale dodaje Benedykt, nie jakikolwiek Bóg, ale Bóg, który ma ludzkie oblicze i który nas kocha do końca. Tylko Bóg, który ma ludzkie oblicze i który kocha do końca, taki Bóg daje tylko nadzieję. Bo człowiek może poznać Boga w taki sposób, że ten Bóg, karykatura często odbiera mu nadzieję. Bo gdzieś go wypycha na do jakichś granic rozpaczy. Jeżeli człowiek nie pozna Boga w sposób karykaturalny, Boga obojętnego, Boga, który się odgrywa, który, który znajduje jakieś upodobanie w karaniu człowieka, to, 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 to mu zabierze nadzieję. Można wierzyć w Boga i popaść, popaść w rozpacz, jeżeli się nie wierzy w Boga takim, jakim jest naprawdę. Więc ta pierwsza troska, będziemy szukać Pana zastępów, taki jaki On jest, i zjednać sobie Jego przychylność. To, że Bóg jest przychylny człowiekowi. My słyszymy, że Bóg kocha człowieka, to wiemy. Bo Bóg lubi ludzi. To nie ma nerwów na nich. To czasem go rozczarowują. Ale Bóg nie ma nerwów na ludzi. Nie? To nie jest tak, że nie lubi ludzi. To może warto sobie tak prosto czasem, czasem powiedzieć. I to jest właśnie to, co odkryła Teresa. Bóg kocha ludzi. Bóg o nich walczy. Bóg nie jest tym, który wyklucza. Nie jest tym, który ekskomunikuje. To czasem są takie pomysły w Kościele, że gdybyśmy się pozbyli wszystkich bezbożników, to byśmy mieli piękny Kościół. Nie? Taki. Jakbyśmy ekskomunikowali tych, którzy nie chodzą razem z nami, którzy są przeciwko nam, byśmy mieli taki piękny Kościół. Nie? I były takie tendencje też na różnych etapach historii Kościoła. Takie zamiłowanie w ekskomunikowaniu. Nie? To lista, za co można być ekskomunikowanym. To widzimy dzisiaj w Ewangelii, że tam Chrystusowi się specjalnie nie podoba takie myślenie, jest ta piękna scena. Idą do Jerozolimy, próbują się zatrzymać na nocleg w małym miasteczku samarytańskim. Jan i Jakub to rodzeństwo z nad jeziora, rybacy.
Próbują załatwić nocleg, no ale ponieważ Samarytanie się dowiedzieli, że oni są Żydami, idą do Jerozolimy, no to ich nie chcieli przyjąć. I Piotr, i, i Jan, i Jakub właśnie w, w takiej złości może, nie? Przychodzą do Jezusa i Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie i ich pochłonie? To jest jeden ze sposobów rozwiązywania problemów, nie? To jakbyś mógł spalić to miasteczko tutaj, to pozbylibyśmy się wrogów, nie? To zresztą apostołowie mieli wiele takich pomysłów. Pamiętamy choćby tę scenę nad Jeziorem Galilejskim, gdzie trzeba było nakarmić pięć tysięcy ludzi, którzy przyszli słuchać Słowa Bożego i to zebrali się apostołowie. Niektórzy żartują, takie pierwsze spotkanie episkopatu było, tak usiedli razem, podyskutowali, uradzili, że najlepszym rozwiązaniem to jak pójdą do Jezusa i powiedzą: Panie Jezu, powiedz im, że sobie poszli, nie? Niech sobie idą kupić sami to. I to też jeden ze sposobów rozwiązywania problemów. Niech sobie ludzie idą to i sami sobie załatwią. Jezus mówi, wy im dajcie jeść, wy im dajcie jeść. A tutaj upomina tych dwóch braci, którzy zresztą od tej sceny będą nosić taki przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu. Ludzie o dobrych sercach, tacy gorliwi też, ale chcieli zsyłać ogień na, na grzeszników. Spal wszystkich grzeszników, którzy cię nie chcą, Panie Jezu, przyjąć, to wtedy będziemy mieli piękny Kościół. I w Teresie jest kompletnie odmienne pragnienie. Ona, która poznała charakter Boga, właśnie dzięki też tym długim godzinom modlitwy, dzięki temu ślęczeniu nad Słowem Bożym, studiowaniu Słowa, medytacji Słowa, ona od, wykuwa się w niej prawda o Bogu, poznaje ten charakter Boga i mówi, Bóg jest przychylny. Bóg jest przychylny. I tutaj też jest taki bardzo piękny obraz w tym czytaniu z Zachariasza, z mowa o jakichś tajemniczych dziesięciu mężach ze wszystkich języków, którzy uchw- chcą się uchwycić z kraju płaszcza Judejczyka. Z kraju płaszcza Judejczyka chcemy iść z wami, zrozumieliśmy, że z wami jest Bóg. Bardzo piękny fragment. To jest jakiś Judejczyk, którego płaszcza możemy się uchwycić. Nie? Wy jesteście towarzystwem tego Judejczyka i chcemy iść z wami, bo z wami jest Bóg. Pamiętamy tę scenę tej kobiety cierpiącej na krwotok. Muszę się chwycić rąbka szaty Judejczyka.
Jezus jest Nazarejczykiem, ale wiemy, że urodził się w Judei, w Betlejem umarł, zmartwychwstał w Judei, w Jerozolimie. Jest Judejczykiem. Uchwycić jego płaszcza. Nie? To... I Teresa będzie robić wszystko, żeby przyprowadzać ludzi do tego płaszcza Judejczyka. Jak ktoś był może w bazylice Świętej Teresy w Lisieux, potężnej bazylice, która mieszka, mieści cztery tysiące ludzi, ogromnej bazylice, to tam w, w głównym prezbiterium jest taka piękna mozaika. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni, obciążeni, ja was pokrzepię. I tam jest właśnie ten Judejczyk, jest ten Chrystus w płaszczu i ten płaszcz ma tak, właśnie obie te poły płaszcza są takie otwarte. I z jednej strony, od strony Betlejem, bo tam jest taka mozaika Betlejem, Matka Boża tak trzyma jeden skrawek tej szaty, to jest taka tutaj otwierana na pół, a z drugiej strony święta Teresa mu tak podwija tą szatę, obie, dwie panie się tam zebrały przy Judejczyku i tak mu ten płaszcz rozszerzają. Nie? I widać, jak owce się tak zaganiają te owce pod ten płaszcz. Bardzo piękna <laughs> mozaika, że i Matka Boża, i, i święta Teresa mówią, my nie chcemy mieć te, tego serca Jezusa tylko dla siebie, tak? Tylko tak zawłaszczyć go sobie, tylko one wiedzą, że pod tym płaszczem bije to tętniące miłością serce. Nie? My wszystko zrobimy, żeby, żeby ludzi przygarnąć, nie ekskomunikować, nie odganiać od tego Jezusa, nie palić miasteczek i ludzi i mostów, tylko, tylko tak przygarnąć go do Niego. I to, i to jest misja Teresy, misja Matki Bożej. Piękna, przepiękna mozaika. Można sobie na YouTubie zobaczyć, wpisać w zdjęciach mozaika z Bazyliki yy, Świętej Teresy w Lisieux. Ogromna mozaika i ta, tak naganiają te owieczki do środka. <laughs> Chodźcie pod ten płaszcz, jak pod namiot, nie? Schowajcie się tam. I, i na koniec przywołam, przywołam fragment z rękopisu Świętej Teresy, z rękopisu A, to jest, są zapiski, które ona robiła już w Karmelu, ale na, jako prezent dla matki Agnieszki, rodzonej siostry Pauliny. Siostry uknuły taki mały spisek w czasie rekreacji, że dobrze by było, żeby Teresa spisała te wspomnienia z dzieciństwa, bo już chorowała wtedy, żeby to nie przepadło. A Teresa miała genialną pamięć, też niezwykłą umiejętność takiego opowiadania na rekreacjach. Kiedyś napisały siostry, to dzisiaj było smutno, bo nie było z nami świętej Teresy.
Takie ulubione zajęcie, jakie miała Teresa, to lubiła parodiować też kaznodziei, którzy przychodzili do Karmelu. Te siostry miały ubaw, bo Teresa podobnie fantastycznie potrafiła naśladować tych kaznodziejów różnych. Nie? Oczywiście z wielką życzliwością na pewno. I, i fragment taki, yy, tym fragmentem zakończę, to pokazuje, że ona to poznanie Boga, tą przychylność Boga, że ona chce, żeby ona była dla innych, nie tylko dla niej. Nie? Ona się nie, nie troszczy tylko o własną świętość, ale jest bardzo misyjna, jest patronką misji. Nie? I wszystko, co odkrywa, chce też odkrywać dla innych. I myślę, że dzisiaj my bardzo tego w Kościele potrzebujemy. Mówi się o ewangelizacji, o misyjności Kościoła, ale żeby człowiek się nie troszczył tylko o swoją pobożność, nie? Tylko o to, żeby się dobrze ukrył pod tym płaszczem, żeby mu się krzywda nie stała, żebyśmy mieli takie właśnie misyjne pragnienia. Nie? O to trzeba się modlić, zabiegać, jak, jak mamy jakichś przyjaciół daleko od Kościoła, takich niechętnych niekiedy Kościołowi. To nie to, żebyśmy im życzyli, żeby gdzieś tam ich ogień pochłonął, tylko żebyśmy mieli takie pragnienie, że, żeby poznali miłość Bożą, żeby przyszli pod ten płaszcz. Warto się wtedy modlić choćby do Teresy w ich intencji. I tak jest ten fragment. W noc pełną światła rozpoczął się trzeci okres w moim życiu, najpiękniejszy ze wszystkich, najobfitszy w łaski. Teraz tutaj nawiązuję do tej łaski Bożego Narodzenia, kiedy została uzdrowiona po wielu, wielu latach. Dzieło, z którym zmagałam się nadaremnie przez dziesięć lat, Jezus wykonał w jednej chwili, zadowalając się moją dobrą wolą, której nigdy mi nie zabrakło. Podobnie jak apostołowie, mogłam do Niego powiedzieć: Panie, łowiłam całą noc, ale bez skutku. Wtedy Jezus, okazując mi jeszcze więcej miłosierdzia niż swoim uczniom, osobiście wziął sieć, zarzucił i wyciągnął pełną ryb. Uczynił ze mnie rybaka dusz. Odczułam silne pragnienie, by pracować dla nawrócenia grzeszników. Pragnienie, które nigdy dotąd nie było we mnie tak żywe. Jednym słowem poczułam, że w moje serce wstępuje miłość, potrzeba zapomnienia o sobie, aby móc sprawiać radość. I odtąd jestem szczęśliwa. Pewnej niedzieli, kiedy patrzyłam na obraz naszego Pana na krzyżu, uderzyła mnie krew spływająca z jednej z jego boskich dłoni. Zasmuciłam się bardzo na myśl, że ta krew spada na ziemię i nikt się nie kwapi, aby ją przyjąć. Postanowiłam, że będę trwać w duchu u stóp krzyża, by przyjmować tę boską rosę ze świadomością, że trzeba później rozlać ją na dusze grzeszników.
Słyszałam też nieustannie krzyk Jezusa na krzyżu: pragnę. To słowo rozpaliło we mnie nieznany i gwałtowny żar. Chciałam dać pić mojemu ukochanemu i sama czułam, że trawi mnie pragnienie dusz. Jeszcze nie dusze kapłanów przyciągały mnie wówczas, lecz dusze wielkich grzeszników. Płonęłam pragnieniem, by ich wyrwać z wiekuistego ognia. To trochę inaczej niż apostołowie, którzy chcieli posłać mieszkańców Samarii do ognia, do tego piekła. Teresa mówi, chciałem ich wyrwać z wiekuistego ognia. Święci żyją, wciąż mają te pragnienia i wciąż mogą nam w tym dopomóc, by te pragnienia były i naszymi i byśmy chcieli przyciągnąć jakby do, do Chrystusa ludzi, tak jak pragnęła tego sama Teresa. O to się módlmy w tym ostatnim dniu naszej nowenny. Amen.